Każdy z nas dąży do stawania się coraz lepszym. I niezależnie od dziedziny, czasem jest to prostsze, a czasami cięższe i potrafi zająć naprawdę sporo czasu. Dzisiaj pokażę wam, jak dobrze oraz płynnie progresować w Counter-Strike'u 2. Na sam początek warto w 100% ogarnąć działanie movementu, ponieważ zaraz po strzelaniu jest to główna mechanika, na której opiera się ta gra. W sam movement wchodzą na przykład poprawne pikowanie, wykorzystywanie counter-strafe'ów w każdym kierunku oraz korzystanie z silent jumpów. Fajnym sposobem na ćwiczenie wszystkiego naraz jest po prostu zwykłe chodzenie po mapie i czy to pikowanie na sucho przy różnych pozycji, czy też zwykłe skakanie. Oczywiście razem z movementem można polepszać również strzelanie. Osobiście uważam, że jest to nawet efektywniejszy sposób niż typowe ćwiczenie skoków, który potrafi bardzo dużo pomóc oraz polepszyć wasz crosshair placement, poprawne pikowanie każdej pozycji oraz wykorzystywanie wcześniej wymienionych mechanik movementu razem ze strzelaniem. Najlepszymi darmowymi mapami do jego ćwiczenia są mapy 5N na warsztacie Steam, gdzie znajdziecie tak naprawdę wersję na każdą mapę, która kiedykolwiek była w puli turniejowej od premiery gry. Samemu gdy marzyłem o profesjonalnym graniu w CS-a, bardzo dużo grałem na tych mapach i naprawdę pomagały, bo w ciągu miesiąca nabyłem sporo odwagi oraz poprawiłem swój crosshair placement, jak i pikowanie. Dzięki czemu z czwartego poziomu na platformie Faceit wbiłem dziewiąty. Jeżeli miałbym dać wam jakąś ogólną radę, która nie dotyczy głównie CS-a, to byłoby nią nie nakładanie sobie zbyt dużej presji. Typu jeżeli dzisiaj czegoś nie zrobię, to już nigdy mi nie wyjdzie. To właśnie ona często niszczy utalentowanych ludzi, a szczególnie młodych, którzy chcieliby mieć wszystko od razu. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takich sposobach oraz zaobserwujcie mój profil po więcej kontentu z CS-a.